Tu się wszystko zaczęło i zdefiniowało całe moje życie. Dom dziadka, w którym się wychowałam, w którym poznałam smak macierzyństwa. Lasy, w których wydeptałam kilometry dróg i znam wszystkie ścieżki na pamięć. Rodzinne strony mamy. Szacunek do historii wyniesiony z domu. Świadomość jej piękna. Wspomnienie wakacji z dziećmi nad Wartą. I miłość moja największa, matka natura. Obcowanie z nią, czucie, widzenie, jej zapach. Tu się wszystko zaczęło. Tu czuję się dumna. W Łódzkiem. W domu. Zmieniamy Łódzkie z funduszami europejskimi.